Columbus Safe. Pakiet gwarantujący maksymalne bezpieczeństwo instalacji fotowoltaicznej. Kluczowym elementem instalacji fotowoltaicznej jest inwerter. W naszej firmie stosujemy niezawodne inwertery firmy Solis. Inwertery te jako pierwsze pozytywnie przeszły testy PV Evolution Labs. Od 2021 roku inwertery Solis wyposażone są również w funkcję AFCI, która polega na wykrywaniu zwarć łukowych, zabezpieczając dom przed potencjalnym pożarem. Kolejnym bardzo istotnym elementem instalacji fotowoltaicznej są rozdzielnice prądu stałego. W instalacjach Columbus stosujemy wyłącznie rozdzielnice z fabrycznie zamontowanymi przewodami elektrycznymi. Producent wykonuje je na nasze specjalne zamówienie. Dzięki dedykowanym rozdzielnicom DC eliminujemy niepotrzebne złącza MC4. Aby Twój dom był w pełni bezpieczny, szczególną uwagę przywiązujemy do poprawnego wykonania instalacji uziemiającej. Nasi instalatorzy wykonują uziemienie konstrukcji wraz z modułami, prowadząc na zewnątrz domu przewód uziemiający najkrótszą drogą do szpilki uziemiającej, dzięki czemu instalacja elektryczna jest bezpieczniejsza w przypadku wyładowań atmosferycznych. Całość zabezpieczona jest dedykowanymi rozdzielnicami prądu stałego i przemiennego, które zawierają specjalistyczne zabezpieczenia nadprądowe oraz przepięciowe. Dodatkowo, tylko w Columbus każda rozdzielnica prądu stałego wyposażona jest w sticker samogaszący, podnoszący bezpieczeństwo instalacji. Autonomiczny, aktywowany termicznie system prewencji pożarowej w formie elastycznej kompozytowej taśmy zawiera mikrokapsułki ze środkiem gaśniczym. W przypadku podniesienia temperatury w skrzynce do 120 stopni Celsjusza, sticker samoczynnie uwalnia środek gaśniczy, likwidując ognisko pożaru.